Inspirowaliśmy się Łodzią, ale też fabryką Ramisza i tym oto wnętrzem, czyli starą powozownią i garażem, który tutaj był. Stworzyliśmy markę spójną i artystycznie, i też i wizerunkowo. Przy okazji tego naszego otwarcia ma miejsce wernisaż mojego taty. O wernisażu zaraz tato powie kilka słów. W każdym razie jest to oprócz wernisażu i to, że udało nam się zrobić to na Piotrkowskiej, w tym fantastycznym miejscu. Mój tato niedawno skończył 60 lat i jest to też niejako prezent, jest to też nie niejako, tylko jest to po prostu prezent i jakieś ukoronowanie pewnej drogi artystycznej i otwarcie kolejnego etapu. Ja Warszawy nigdy na tyle nie oswoiłem, a też szukałem miejsca, które ma nie tylko ducha, ale też duszę. I jak tutaj przyjechałem kiedyś, zresztą z Joasią Osydą, która jest tutaj też w Łodzi jakoś zakotwiczona i ona mnie tutaj zaprosiła kiedyś, już wypiliśmy kawę chyba z rok temu, ponad, i ja mówię, co za fantastyczne miejsce, bo to miejsce dopiero wtedy zaczynało tak prężnie działać i funkcjonować też na arenie takiej ogólnopolskiej i stwierdziłem, że znalazłem miejsce, w którym chciałbym coś zrobić. Jeszcze nie wiedziałem co, a potem było miejsce, czyli impulsem było znalezienie miejsca, czyli tego garażu, który był do totalnego remontu. Wiadomo było, że chciałbym coś zrobić z moim tatą i chcieliśmy, żeby to było wyjątkowe, nie chcieliśmy iść takim tropem, że a to ciuchy, a to jakaś restauracja czy coś, tylko chcieliśmy zrobić po swojemu zupełnie i o czym też byliśmy przekonani od początku, mimo że to jest najtrudniejsza droga, którą obraliśmy, że chcemy robić własną markę, a nie chcemy robić tak, czyichś, tak, innych marek, czyli
To jest tak, jak rozumiem, że wszystkie te rzeczy są robione dla panów.
dla nas, tak, ale przez nas projektowane, na nasze zamówienie, jest to nasz brand i wielkie firmy się zgodziły na to, żeby dla nas zrobić no, takie nietypowe przedsięwzięcie, no bo to jest dla nich niszowy produkt, a my też chcieliśmy wyjść do ludzi z czymś wyjątkowym i nietypowym, czego nie ma na każdym kroku.